Cześć, jak się masz? Oto 6 wskazówek dotyczących budowania wspierających relacji z partnerem, które mogą pomóc Wam we wszystkim, w tym dzieciom, poczuć się kochanymi i bezpiecznymi. Wskazówka pierwsza. Traktujmy się jak równi sobie. Rodzina i przyjaciele mogą mówić Ci, jak powinna zachowywać się żona lub matka w porównaniu z mężem lub ojcem. Ale zarówno mężczyźni, jak i kobiety odnoszą korzyści, gdy rozmawiają ze sobą i wspólnie podejmują decyzje. Na przykład, gdy następnym razem będziesz podejmować decyzję, spróbuj zaangażować partnera i zapytaj, co on o tym sądzi. Wskazówka druga. Zaangażuj swojego partnera w opiekę nad dzieckiem. Włącz w to swojego partnera. Kiedy ojcowie są zaangażowani w wychowanie swoich dzieci, cała rodzina na tym korzysta. Postaraj się więc zachęcić swojego partnera do spędzania czasu z dziećmi. Wskazówka trzecia. Dziel się obowiązkami rodzinnymi. Dzielenie się obowiązkami rodzinnymi z partnerem może sprawić, że życie będzie mniej stresujące dla wszystkich. Czy masz pomysł, jak podzielić się obowiązkami? Może się również okazać, że wspólne wykonywanie obowiązków domowych sprawi, że będą one przyjemniejsze. Wskazówka czwarta. Konflikty rozwiązuj pokojowo. Wszyscy dorośli czasami się sprzeczają, ale rozwiązywanie problemów poprzez walkę nie jest skuteczne. Zamiast tego, jeśli zaczynasz czuć złościć się, weź głęboki oddech i wtedy zareaguj w spokojny i kontrolowany sposób. Wskazówka piąta. Słuchajcie się i rozmawiajcie ze sobą. Omawianie z partnerem wszelkich problemów i obaw może pomóc uniknąć kłótni. Pamiętaj, aby mówić po kolei, nie w tym samym czasie i słuchać siebie nawzajem. Wskazówka szósta. Spędzaj czas razem. Spędzanie czasu z partnerem jest tak samo ważne jak spędzanie czasu z dzieckiem. Znajdź dziś trochę czasu, kiedy możecie być tylko we dwoje. Pamiętaj, że przestrzeganie tych wskazówek pomoże uczynić Twój dom miejscem szczęśliwszym i bardziej harmonijnym.